Ja pierdolę.
Ej, na YouTube to wrzuć.
Nie życzy się.
Kurwa, debil. Debile śmieszne. Nie, debile lasu, ty.
Dzieci las.
Tomek, teraz kask, nisko jest.
Dzieci Buszmeni, kurwa.
No, nie wytrzymasz. O ty jak mi tu Maniek zrobił? Stań tutaj, ja najwyżej nie widziałem, co tam mam jest.
Młodzi kaskaderzy.
Pa, Tomek się wypiął. Teraz go tak...
Nie.
No ty prosto zwala. Nie. To zobaczymy, kto pierwszy zejdzie.
Takiego to kurwa nie widać w ogóle.
Dobra, ale dziesięć sekund.
Nie.
dziesięć sekund.
Nie.
Nic, nie ma.
Tak, no i zejdzie znowu się wrypie na drzewo.
siedem sekund. Nie ma na drzewa.
A jak nie, to gdzieś indziej się
No na drzewo nie ma czaki, kurwa. No to ja tej kurwa.
No to na dach wejdzie, masz problem, ty.
Chyba, że w następnej to wejdę.
Nie będziemy go gonić.
Dobra, taki złaś już.
Ale kiedy sekundy.
Pa, Tomek zeszedł. Cały jest zdrowy, jeszcze nie.
Już jeb tak jak no.
Tak, buszmenia.
Tak, nogi mnie bolą.
Wysoko tam?
Skąd? Z góry? Nie, nisko, nie?
Nie, z dołu. To taki mały, a ty tak wysoko, ty.
Nagrywałem.
Patrz, chodź to cię zobaczyć, w ogóle stąd nie widać go. <laughs> A wziąłem przy przybliżeniu tylko, nie?
Ile już nagrywasz to?
Pokaż. Nie no, widać go. Jej gniazdo jakieś, ty.
Nie, bo to trzy minuty są. Jego tylko łapy widać.
No tak, układ partii i
Nie.
Tak, bo kurwa
Nie, zejdzie na pewno kiedyś.
Dobra, damy ci fory dziesięć sekund.
pięć sekund.
No to daj, weź go, łapą po samym robię.
Popilnujesz go czara? Ja pójdę za mną kiedyś tutaj. Pilnujcie go. Ja idę z
A nie, zejdzie w końcu to chuj.
Masz Tomek
Czekajcie,
Masz Tomek jak
dzidę, jak będzie schodził, to go rzuć.
Dobra.
a my zaraz tu będziemy.
Ile się nagrywa już?
Nie, trzy minuty cztery.
To jest do skoku nawalany, nie?
Odtąd jak ty weszłeś. No złaź stamtąd!
No to posiedzisz, myszo.
Ale ma tę okazję, żeby nam uciec.
No nie chciał zejść jedna tu.
Zamknij się.
Cipa, jakby tu był, on by go zdjął.
No.
Idź po niego, idź po niego.
On by weszły tam.
No i za nogi.
Schodzi!
Eee!
Dobra, idźcie.
No i zrobimy.
Nie. Nie mógł.
Idziemy chodzić, nie?
Gdzie? Druga.
No, próbuję wejść. Patrz, to jest, Tomcio, to jest przybliżone, nie?
Kurwa. Nie para się nie wypicie, nie?
Ale patrz, jak z oddali.
Krótkę kurwa wydali.
Tak o jest normalnie.
Ja mówię kurwa, daj, ma pan kolej, a tu nie ma kurwa, wziąłem tam.
Przybliżenie.
Dawaj patrz, chodzi, a nie.
Widać!
Wejdzie, no to chuj, ja a tam.
Przybliżenie! Na przybliżenie.
Ja mam przeczucie, że on zejdzie przez worek, przeskoczy jebany.
Nie, no to ja tam pójdę, jak będzie już blisko.
Tak. No tam może gałęzią gdzieś, albo na tamten przeskoczy, bo to małpa.
Jak on jest kurwa na czubku.
Albo tu zejdzie tędy.
No to wtedy, no ale wtedy nie przeskoczy z tego na tamtego.
Patrz, tędy zejdzie. Tą gałęzią pójdzie tu i tam zejdzie.
No to ja tam pójdę przecież, jak będzie nisko. W tej